Siemacie ludziska, witajcie w moim specjalu na święta. Jest dwudziestego czwartego grudnia, wszyscy pewnie już są objedzeni, przejedzeni, wyprezentowani i tak dalej i tak dalej. A to jest taki specjal, specjal, special Pop Race. Rzadko u mnie są Pop Race'y, niemniej chciałem zaprezentować właśnie takie świąteczne Porsche, a ściślej mówiąc Singer, czyli Porsche stuningowane po prostu przez Singer. Jest to Singer Christmas dwa tysiące dwudziesty trzeci. To auto wyszło w dwa tysiące dwudziestym trzecim ro-, roku i ma taki zajebisty detal, że ma walizeczkę u góry, no bo bez walizeczki na święta wyjechać to tak kiepsko. I ta walizeczka nawet ma takie detale jak mosiężne wykończenia, mosiężne tutaj dekoracje na rogach. Także robota została w stu dziesięciu procentach wykonana. No i ten Singer charakteryzuje się tym, że sprytnie zakamuflowano brak widoczności jakby tarcz hamulcowych, a mianowicie zrobiono po prostu takie gęste alusy. Dodatkowo jeszcze mamy model jeżdżący, co się czasami zdarza, czasami nie. I takie podwozie. Tak wygląda podwozie, dosyć proste, bez fajerwerków. Oczywiście muszą być wydechy. Wszystko jest pomalowane w reniferki dookoła i jeszcze do tego, żeby było śmieszniej, to z przodu mamy reniferki, mamy samochodziki, mamy choinki, czyli typowy sweter gościa po czterdziestce. I u góry również pod tym bagażnikiem dachowym znajdują się kolorowe wzorki. Jest jeszcze edycja czerwona tego Porsche, niestety nie mam. Być może kiedyś kupię, być może kiedyś trafię, a być może wcale. W każdym razie jestem w szoku takim, że to auto wewnątrz ma różne kolory. Deska jest czarna w środku, natomiast elementy foteli to po prostu taka skórzana, brązowa tapicerka, taka babcina. Z tyłu też również jest taki czarny, czarny element. I jest to chyba jak na razie pierwsze i jedyne auto, jakie w ogóle widziałem, jakie mam w kolekcji, gdzie deska rozdzielcza jest czarna, a fotele mają inny kolor. Życzyłbym sobie, żeby więcej aut miało taki feature. Oczywiście pamiętajmy też, że no nie jest to pierwsze, pomyliłem się, bo mam Coca-Colę, prawda, Liberty Walk, gdzie fotele są czerwone. Pamiętam, że jak pierwszy raz zobaczyłem to, to zrobiło na mnie ogromne wrażenie, podobnie jak ten lakier, który jest błyszczący wręcz, brokatowy, mieni się. Można powiedzieć, że jest to taki typowo właśnie świąteczny lakier ze świątecznym wzorem. Dodatkowo jeszcze te fajne, fajne tutaj lampy z przodu. Wszystko wygląda jak morda żaby. Zresztą Porsche to po prostu tylko stuningowany garbus, jak mawiał Jeremy Clarkson. I do tego jeszcze, żebyśmy trafili w nocy, to mamy cztery takie doświetlenia, doświetlające lampy. Bardzo fajny detal jest również w postaci świateł z przodu i z tyłu. Wszystko jest zrobione zawodowo. Jest to jeden naprawdę z ładniejszych modeli i taki, e, chciałbym mieć jeszcze ten czerwony, może kiedyś właśnie sobie kupię, jak jeszcze będzie. Osobiście jestem pod wrażeniem tego modelu. Napiszcie mi, czy Wam również się on podoba i czy też jesteście pod wrażeniem, zwłaszcza tego zielonego, błyszczącego lakieru. Pozdrawia Was ojciec Gracz, wesołych świąt, trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć. Ja odjeżdżam tutaj swoim Porszakiem, pakuję walizkę i jadę na narty. Nara.